Idziemy wierzący, żeby spotkać się z innymi wierzącymi.
No głupio siedzieć na, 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 na sofie w domu i śpiewać.
Stąd u nas, kiedy mówi się idę do kościoła, to faktycznie nasze budowle sakralne wyglądają jak zamki, takie nawet przecież pełniły formę. Taką szczególną rzeczą, która wydarzyła się w minionym roku w wielu kościołach, myślę, że w całym spektrum tego, co byśmy nazywali chrześcijaństwem, jest to, że, że mnóstwo kościołów, zborów, parafii przeniosło się do internetu, zaczęło prowadzić transmisje online swoich nabożeństw. Wiele grup biblijnych odbywa się przez internet. Więc rodzi się pytanie, czy do kościoła trzeba chodzić? To jest taka popularna fraza, idziemy do kościoła. Co to w zasadzie jest kościół? Co stanowi o kościele? No i właśnie, i co byście odpowiedzieli, gdyby ktoś wam zadał pytanie, czy do kościoła trzeba chodzić, jak to wszystko połączyć z, z internetem? Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi, a jeszcze mniej czasu, także <laughs> zachęcam do tego, abyśmy jakoś tak mądrze i pigułkowo spróbowali to wszystko ująć.
No, do kościoła chodzić trzeba, żeby dostać się do nieba. No Takie powiedzenie było, więc e, wskazuje na, na dwa elementy. Po pierwsze jest miejsce, e, które sobie wymyśliliśmy, wybudowaliśmy i sądzimy, że tam się dzieje więcej niż, niż w tej rzeczywistości poza budynkiem. To, to po pierwsze, a po drugie, że Kościół, cokolwiek byśmy rozumieli, bardziej może instytucja, ludzie tworzący te instytucje są pośrednikiem czegoś, dlatego trzeba chodzić, żeby, żeby coś zyskać, żeby coś uprosić, żeby coś, żeby być czymś obdarzonym. Oczywiście jest to fałszywy obraz, mówiąc krótko, dlatego że nowotestamentowo to my jesteśmy Kościołem. My jesteśmy, lud Boży tworzy oblubienicę, czyli tych, którzy przyjęli Chrystusa jako swojego Pana, Zbawiciela, uwierzyli i staliśmy się tym ludem, który wydaje świadectwo, ludźmi, którzy, którzy właśnie nasalają ten świat, jeśli tak to poprawnie nadają smaku. Więc w dzieciństwie, kiedy szliśmy na, na takie zgromadzenie, to się mówiło, idziemy na zgromadzenie. Kto idzie? No my idziemy, my w tym wypadku dzieci ludzi wierzących. Idziemy wierzący, żeby spotkać się z innymi wierzącymi. I to było takie oczywiste. Nie idziemy po coś dla jakiegoś powodu, żeby poczuć się lepiej albo osiągnąć coś, co wyprosimy w tym szczególnym miejscu świętym, ale żeby, żeby być w zgromadzeniu ludzi, którzy chcą budować się w duchu, którzy chcą modlić się razem, którzy chcą śpiewać razem, oddawać Bogu chwałę. Więc no, tak to rozumiałem, tak to rozumiem do dzisiaj, że, że jesteśmy wspólnotą, która, która spotyka się po to, żeby oddawać Bogu chwałę. Mhm. Najkrócej oczywiście.
Czy ja jak się nawróciłem, to takim wielkim dla mnie odkryciem było to, że właśnie mogę intensywnie być z Bogiem sam na sam, nie muszę chodzić do kościoła. No bo jako taki typowy, powiedzmy, katolik, no to chodziłem do kościoła w takim przekonaniu, że, że właśnie to miejsce, ta przestrzeń jest święta w odróżnieniu od tej reszty przestrzeni. A tu się okazało, że tak naprawdę ta przestrzeń święta jest jakby przez, przez to, co się wydarza, a nie przez samą przestrzeń. Czyli jeśli ja się modlę, to się modlę. Jeśli czytam Biblię, to czytam Biblię. I to się staje jakby pewną taką yy, yy, no, innością, tak? Że ta rzeczywistość tą innością nasiąka przez to, co się dzieje. Natomiast mam wrażenie, że to niestety jest nadużywane i to niezależnie od internetu. To znaczy jest nadużywane w tym sensie, że często gdzieś ludzie wierzący yy, nie doczytują Biblii do końca. Czyli dobrze, że czytają o tym, że Chrystus i ja to jest to najważniejsze powiązanie, jakie istnieje, ale nie doczytują o ciele Chrystusa i nie doczytują o tym, że jego miejsce jest, czy jej miejsce jest w ciele Chrystusa, czyli że Chrystus powołuje nas do społeczności swojego ciała, że mamy się w nim odnaleźć, mamy w nim służyć, mamy w nim się jakoś zaangażować, mamy poczuć tą więź organiczną z całym ciałem Chrystusowym. I tego się nie da zrobić tylko z Chrystusem, tylko z głową. No bo jeśli tylko wyobraźmy sobie to tak, że jest głowa i jest palec. I one mają super relacje ze sobą, ale generalnie ta relacja palca z tą głową no jest jakąś fikcją, jeśli całego ciała pomiędzy nie ma. Czyli to wszystko musi jakoś funkcjonować w tym właściwym obszarze. I myślę sobie, że, no, że to jest taką bardzo ważną biblijną zasadą, którą oczywiście się nie realizuje tylko przez to, że się jest na nabożeństwie. Bo to też jest pewna fikcja, to też jest pewna taka zasłona dymna, że skoro przyszedłem, to jestem. No przyszedłeś, ale pytanie, no, ten warunek konieczny został spełniony w jakiś sposób, że jesteś we właściwym miejscu, ale czy faktycznie przeżywasz, czy faktycznie jesteś, no, jesteś zaangażowany, czy to faktycznie ciebie dotyczy, co się tu dzieje, czy się ciebie nie dotyczy. No i tutaj trochę takie katolickie naleciałości w nas mogło nam mówić, że no przychodzę przecież. No to jak przychodzę, to przecież to co, tak jak zacząłeś ten wierszyk, do nieba idę, tak?
I, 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 no, i myślę, że to jest pewno jakimś takim, takim właśnie nie, pewną nieprawdą, pewnym fałszem. Ale wracając do tego tematu y, internetu, myślę sobie, że na pewno jest to jakaś forma społeczności, nie ma co do tego wątpliwości. Sam, znaczy ja chyba ostatnio przez ten cały rok tylko raz nie byłem na prawdziwym nabożeństwie. Raz mi się zdarzyło fizycznie nie być.
Fizycznie.
I powiem, że było mi ciężko, bo tak, yy, syn gdzieś tam łaził, yy, córa siedziała obok, ale generalnie popatrywała w, w komórę. Yy, żona coś tam też gdzieś tam musiała coś zrobić w, przy, przy obiedzie czy coś tam.
Tylko ty ten święty z rodziny.
Jeden święty, no na szczęście, ktoś tutaj jest rdzeniem tego domu duchowym, yy, ale, no, ale generalnie idea jest taka, że nie jest prosto się skupić i wydaje mi się, a druga rzecz na przykład, no kwestia śpiewania. No głupio siedzieć na, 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 na sofie w domu i śpiewać, no, do, do, do komputera, no, no, to, no,
Do komputera.
A zachęta od prowadzących idzie.
no jak idzie, to dobrze, nie? Ale to już inny temat. W każdym razie, no, no ciężko się zaangażować tak naprawdę, że ja jestem na tym nabożeństwie, tak? Bo generalnie jak tu jestem na, na sali, to śpiewam.
Tak, tak.
No, chcę śpiewać, jeszcze sobie czasami ręce podniosę, bo mi to zawsze trochę pomaga. I generalnie no, na sofie ciężej.
Czyli jesteś częścią tego nabożeństwa?
Ciężej. I więc, no właśnie, więc reasumując, więc moim zdaniem, po pierwsze, to jest potężne wyzwanie, żeby być częścią. Po drugie, mam wrażenie, że to trochę jednak jest zawsze jakąś taką, nie powiem, że gorszą, znaczy to jest jakąś, no może potencjalnie jest narażone na wiele różnych niebezpieczeństw, taka forma zaangażowania. I ja powiedział, że ostatnia, trzecia rzecz, taka negatywna i później będzie pozytywna, trochę to może nas wdrożyć w takie poczucie, że, że ten analog mi nie jest potrzebny, a jednak jest. I w końcu po czwarte uważam, że to jednak jest forma społeczności i dzięki Bogu, że ktoś jest w takiej formie społeczności, niech będzie, ale źle, jeśli to się kończy na tej formie. Tak bym to ujął.
Tylko tej internetowej.
Tak.
Mhm. E, tak. Ja, ja u nas, u siebie w domu mówię, że idziemy na nabożeństwo, niż że idziemy do kościoła. E, bo właśnie rozumiem, że, że, kościół to, że kościół to ludzie, a nie budynek. I nawet jak sobie popatrzymy na nowotestamentowe znaczenie, eklesja, które tłumaczymy jako kościół, oznacza po prostu zgromadzenie. I taki też jest sens tego, kiedy Jezus mówi apostołom w, w Mateusza szesnastym rozdziale, zwraca się do Piotra i mówi, ty jesteś Piotr, na tej skale zbuduję kościół mój. To ciekawe jest to, że, że oni się nie dziwią i nie mówią, kościół, kościół, co to jest kościół? A, a jakby po raz pierwszy się w Nowym Testamencie pojawia to stwierdzenie, więc, więc dla nich znaczenie zgromadzenia było bardzo znane. W Starym Testamencie zgromadzenie Izraela to jest to najbardziej, dokładnie, najbardziej, czyli raz, że synagoga, ale dwa, że zgromadzenie Izraela było wtedy właśnie, kiedy, żeby spotkać się z Bogiem, naród się schodził, żeby spotkać się w świątyni, uwielbić Boga, żeby podjąć wspólną służbę, na przykład przy budowie namiotu.
Synagoga przecież.
Wtedy zawsze się przychodziło zgromadzenie Izraela, więc dla nich to było jasne, że Jezus mówi, ja zbuduję moje zgromadzenie. To jest Mateusza szesnasty rozdział, werset osiemnasty i dziewiętnasty. I ciekawe jest to, że, że do Polski, bo kiedyś badałem, skąd się wzięło etymologicznie słowo kościół, że polskie słowo kościół pochodzi od greckiego słowa e, kostel, od greckiego, od czeskiego słowa kostel.
Czeskiego.
A czeskie słowo kostel wzięło się od łacińskiego słowa, jeśli dobrze pamiętam, castello, skąd jest na przykład angielskie castle, czyli zamek.
Castello.
Stąd u nas, kiedy mówi się idę do kościoła, to faktycznie nasze budowle sakralne wyglądają jak zamki, takie nawet przecież pełniły formę. Ob...
Miejsce bezpieczeństwa pewnego.
Dokładnie, ale i nawet stanowiły twierdze obronne. Więc, więc kościół jako budynek, do którego ja idę, żeby czuć się bezpiecznie, jest zakorzeniony nawet w naszym języku. Ale, ale bycie kościołem się jest, ale do kościoła się nie chodzi. Ja dbam dlatego właśnie o to mówiąc, że idę na nabożeństwo. Stąd też przenosząc to na nasze współczesne problemy, czyli na przykład internet i na ile będąc, uczestnicząc w nabożeństwie internetowym jestem częścią kościoła, myślę, że póki co mamy dosyć zdrowy balans. Tak mi się wydaje, w tym moim środowisku, w którym ja gdzieś się obracam, że ludzie rozumieją to, że internet ma być dla nas pomocą, a nie jest zastępstwem. Że sednem jest to, żeby się spotkać. Że sednem jest to, kiedy my jesteśmy wspólnie razem, tak faktycznie fizycznie. Myślę też, że ta pandemia ciekawie obnażyła teologię katolicką odnośnie nabożeństwa. Bo zawsze mówiono, że trzeba być na mszy, przyjąć Eucharystię, iść do spowiedzi i tak dalej, i tak dalej. I nagle okazało się, że wcale nie trzeba, że nawet jest zachęta do tego, żeby zostać w domu.
No tak, to jest dziwne dla typowego katolika.
Tak, i jakby cała ta, cała ta teologia, którą się budowało przez lata, nagle upadła w czasie pandemii. To u nas, wydaje mi się, z tej perspektywy, myślę, że biblijnej, i zrozumiemy to inaczej, a jednak łatwo będzie nam się w tym zatracić. Trzeba zachować tutaj mądrość.
Czy jeszcze taka rzecz ciekawa, że jednak internet stwarza taką bardzo, real, realny jest bardzo i więc w tym sensie myślę, że to jest dobre, dlatego że no, znam takie przypa- przy, przypadki ludzi, to pamiętam gdzieś chyba w zborze w Gdańsku była jakaś tam człowiek, który się nawrócił gdzieś tam, będąc na jakiejś tam misji, siedział w jakichś Indiach czy w jakiejś innym, innej Afryce. No i po roku dopiero przyjechał do tego zboru, w którym uczestniczył przez cały rok. Mówi, wy mnie nie znacie, ale ja was wszystkich znam. No i to jest piękne, jak taki moment przychodzi i ktoś przyjeżdża i mówi, słuchajcie, ja naprawdę się cieszę, że mogłem być przez ten rok z wami. I myślę sobie, że to jest, to jest dobre. Natomiast właśnie mm, złem jest, jeśli na przykład dzieje się coś złego w naszym, naszym życiu duchowym i my w tym momencie odchodzimy od tej społeczności zboru, bo się boimy do czegoś przyznać, bo coś musimy załatwić, bo są jakieś kwestie, które no Bóg nas przynagla do tego, żeby zrobić. I w tej bezpiecznej takiej, yy, można powiedzieć, obszarze domu jakby ciągle przekonujemy siebie, że wszystko jest okej z nami, no bo przecież my dalej uczestniczymy. I to jest takie niebezpieczeństwo, myślę, które może się pojawić.
Bo to jest ta mądrość Po pierwsze, <clears throat> jeśli mam możliwość fizycznie spotkać się z moją żoną, to ja wolę spotkać się fizycznie z moją żoną, niż przez telefon z nią rozmawiać, czy przez internet. Jakby nie kreować tej rzeczywistości odległej, sztucznej w pewnym sensie takim fizycznym. I, i, i jeśli, jeśli to towarzyszy wierzącym, którzy właśnie gdzieś, gdzieś zaczynają tu kombinować w, w nieobecności, a co za tym idzie, jakby bezpośrednio nie mogą współsłużyć, bo myśmy tego elementu nie podkreślili, że nabożeństwo, ta wspólnota spotykania jest po to, żeby uzupełniać też i deficyty duchowe nasze, żeby wstawiać się jeden o drugiego, modlić się jeden o drugiego, zauważać, przywitać, co, co było bardzo często, odwiedzić.
Odwiedzić.
Więc jakby no, no jest wiele tych elementów, gdzie bezpośrednio to wynika, kiedy się spotkasz, tak? I, i, i żeby jakby tutaj nie, nie przegiąć w tę stronę tej absencji wygodnickiej, ale zostawić to na pewną konieczność, która, którą stwarza szpital, więzienie, wyjazd, no, czy inne okoliczności, pandemia.
Pandemia.
Więc ja doświadczyłem tego i zresztą wy też, że, że ta, ten zasięg, kiedy głosimy słowo, jest dużo szerszy niż tylko robilibyśmy to fizycznie w jednym miejscu, bez, bez tego podglądu kamery i ludzi, którzy mogą z tego korzystać. Więc należy to traktować jako dobro i jedno, i drugie. Ja bym nie rezygnował z tego fizycznego dla internetu tylko dlatego, że ma szerszy zasięg, dlatego że cenię sobie też to, o, tak jak my tutaj siedzimy, ja sobie cenię, a wyobraźcie sobie teraz, że każdy z nas jest gdzieś tam w tym ekraniku, no też byśmy dialogowali i coś byśmy zrobili, a tutaj widzimy siebie, reagujemy i jest jakby dużo bliżej.
Jest też ciekawa rzecz to, co powiedziałeś teraz właśnie na koniec, że pamiętam, że przecież w trakcie pandemii były zbory, które zarejestrowały swoje nabożeństwa, a były zbory, które w cudzysłowie stworzyły swoje nabożeństwa. Mhm. Ktoś nagrał pieśni, ktoś się pomodlił, ktoś nagrał świadectwo, ktoś nagrał kazanie, zebrali to do kupy i wyszedł jakaś, jak, jakieś nabożeństwo w cudzysłowie wyszło, jakiś kościół w cudzysłowie wyszedł. Ale czy to jest kościół? Mhm. Właśnie w tym momencie. W jakim sensie to jest kościół, skoro nikt z nikim nigdzie nie był?
No ale, ale jakby spotkali się z pewnym potencjałem, mhm.
Nie? I to jest pytanie, że tworzymy pewną fikcję.
który wymienili między sobą. Bo do, ja teraz w tym tygodniu byłem na wyjeździe i, i w, jedn, w jednej ze wspólnot jest sporo starszych ludzi, którzy, którzy no nie mogą uruchomić tej technologii i być na nabożeństwie.
I, i nagrywają płytę. I, i, i niosą tam do domu i, i, i ludzie, czyli dostarczają, służą jeden drugiemu. Na, właśnie ta wspólnota, nabożeństwo polega na zebraniu y, tych darów łaski, które każdy z nas ma indywidualnie i przekazaniu jeden drugiemu ku wspólnemu zbudowaniu.
Ku wspólnemu zbudowaniu.
I, i, i to, to nabożeństwo w internecie, ta płyta, czy to zebranie tych właśnie wiersza, świadectwa i przekazanie komuś, może to akurat jest moment, w którym go pionizuje, odzyska.
Jako jakiś, ale znowu ja bym dodawał, że to, to jest dobre do, do czasu. No nie może chyba, nie, nie powinno to się stać naszą codziennością.
Nie, nie, nie w zastępstwie, bo ja się boję jednej rzeczy, że będziemy tworzyć fikcję. Ja powiem super kazanie, ty się super pomodlisz, Samuel super zaśpiewa, zbierzemy to do kupy, naprawdę to będzie fajnie wyglądać, ale tej rzeczywistości nie ma.
No.
Znaczy jest też rzeczywistość twojej modlitwy, jest rzeczywistość mojego kazania, jest rzeczywistość śpiewu Samuela, ale nie ma tak naprawdę naszego wspólnego przeżywania życia. I w tym sensie tego nie ma. A jednak mam wrażenie, że Kościół po- polega na tym, że przy właśnie, ja bym podkreślił to chyba, przy naszych słabościach, które wymagają wzajemnej miłości, tolerancji, wyrozumiałości, ale również poprawy, ale również wzajemnej modlitwy, że my przeżywamy wspólnie życie. I tutaj się pojawia ten, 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 ten mój niepokój, że my będziemy tworzyć yy, piękną fikcję, naprawdę piękną. Bo znamy, przecież nie, nieraz tak bywa, że ktoś mówi super kazanie, ale ty dobrze wiesz, że ten brat ma, nie wiem, problemy i ciężko ci się do tego słucha, tak?
Ja bym dodał tutaj właśnie, że, że Wieczerza Pańska jest dobrym wyrazem tego.
I
Że myśmy, no to był po raz pierwszy chyba w historii, stanęliśmy jako Kościół przed wyzwaniem, co zrobić Wieczerzą Pańską, czy przez internet się liczy. I w naszym zborze myśmy no, ustalili, że, że, że się liczy, ale znowu tylko na chwilę. Właśnie sednem Wieczerzy Pańskiej jest to, że się Kościół wspólnie gromadzi i wyznaje swoją przynależność do Chrystusa i swoją przynależność do siebie nawzajem, jako do, do ciała. I teraz ciężko jest zrobić, wyrazić tę przynależność, kiedy każdy w domu trzyma swój chlebek i swoje wino. Zupełnie się to wytraca. Znowu na chwilę tak, ale
to jest nawet bardzo ważne na chwilę, kiedy faktycznie nie mogąc być razem, jesteśmy w jakimś sensie, ale jak dokładnie, to się wszystko
tak, ale jeśli to się stanie normą, to, to, to się rozsypuje. No ale to są właśnie nasze współczesne dylematy. Musimy jakoś umieć na nie odpowiedzieć i obyśmy faktycznie zachowali wierność Słowu Bożemu, a jednocześnie też niech nam przyświeca to hasło Ecclesia Reformata et semper reformanda, czyli Kościół reformowany jest stale Kościołem reformującym się, tutaj względem Słowa Bożego,
w rzeczywistości, która jest.
tak, w rzeczywistości, która jest, która na nas przyszła.
Więc drodzy, zachęcamy Was do tego, abyście byli Kościołem, abyście przynależeli do Kościoła, abyście do Kościoła, w tym sensie, o którym mówiliśmy, chodzili, abyście uczestniczyli tak, jak tylko możecie, i abyśmy pamiętali właśnie, co jest sednem nabożeństwa czy spotkania chrześcijańskiego i korzystajmy z tych dobrodziejstw technologicznych, jednocześnie nie zaniedbując tego, co, co jasno wynika ze Słowa Bożego. Do zobaczenia w następnym odcinku.